Jedziemy, psiaku!
<laughs>
Nie, czyli tam japy.
Ogień!
Nie no, oro jest robione.
No, fajnie to wygląda. Kompozycja nie taka zła.
Mhm.
Jinxa będzie tam Kamilka strasznie zamykać. Tylko Alistar cię wypnie, nie?
Niech sobie wypycha.
To też stracisz ulta.
Jakiego Jinx?
Niech sobie wypycha.
A, tam.
Mnie tam wiesz.
Ej,
Jakiego Jinx?
Znaczy.
Jeszcze Aurelion albo jeszcze Aurelion i Gragas mogą wypchać.
w enemy jest Keisha. Mhm. No tam Aurelion.
No ale co z tego? Jinx i tak będzie zamknięta dalej. Bo sobie nie
Ty,
No to.
wpycha.
słuchajcie, to jest Keisha, to jest ta piosenkarka, nie?
<laughs> Nie wiem, nie znam.
Tak mi się wydaje. No wiecie, teraz kobiety grają też właśnie w gierki na telefon, no może to być ona. Tak mi się wydaje.
Albo jakoś jej psychofanka.
Psychofanka.
Gejsza, gejsza. To jest
Gejsza.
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 A wiesz, co to jest gejsza?
Gejsza?
Tak.
Służka.
<laughs> I cisza.
<laughs>
Ja zrobię takie
Kurwa, wiedział takie głowy.
To nie taka byle jaka suszka.
Zobacz. Patrz, patrz, patrz. Jak on biega. Hops, hops, patrz.
Ale tą dupą kręci, ty. <laughs>
Hops, hops. No bez kitu, ty.
A ten korki to jest piękny.
Ty bez kiedy on tą dupą kręci śmiechowo, nie?
No, zwała jest z tego.
<laughs>
Ej, Gragas mi się tu chwali, że ma 7. level. A nie mógł trafić mnie beczką. Dobra, trafił.
O, już widzę inting na dole.
Gdzie śmiałeś się i od razu karma wróciła.
Dobra. Oj.
Nie wiem, jak to się dzieje, ale puszuję Aureliona, nie? Nie wiem, co tu się wydarzyło.
Dobra, strollowałem trochę tym wjazdem przed chwilą. La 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 la. Dobra, trzeba tu trochę gierkę uspokoić.
Wulkan, co ty robisz?
Ja? Wilczki, Boże, wilczki.
Tutaj zaraz będzie Ewka przecież. A moglibyśmy ją zamknąć. Chodź, chodź, chodź.
Aurelion idzie na górę.
Chodź, chodź, chodź.
Aurelion na górę idzie.
Chodź tu jest Ewka, chodź mordo, chodź, chodź, chodź. Masz free.
Biegnę.
Dobra, cofka, chotek, cofka.
Po flashu.
No, dawaj dżungla. Bierz to.
Oj, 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 oj. Aaaa! Palę się! Padnę. Kurde, blisko było. Ignite'em wygrał.
Co ja?
Dobrze było, chotek.
My tu mieliśmy przypał na górze, ale tak w miarę żeśmy z tego wyszli.
No ja romuję z dżunglą jak coś, nie? A ja to mogę wziąć?
Easy, easy. My nie mamy pretensji do ciebie, po prostu, wiesz, mieliśmy przypał, nie?
Mi się prawie udało uciec.
No ja cały czas latam po mapie, nie?
Dobra, Aurelionka. Nie, Warda ma.
Kurde, ten ma piąty level.
Na reda idź sobie, mordo.
Ja wiem, ja sobie przejdę na Reda i się cofnę.
A, tak było, nie zmyślam.
Mhm, dokładnie. Pamiętaj, zawsze wina dżunglera oczywiście.
No tak, oczywiście.
Tak, tak. Tak było, tak było. Szczerze? Jungle Diff.
Dokładnie, +1.
Ale która?
Każda. Związana z tobą.
Warto wiedzieć.
Kurde, nie mogę się cofnąć.
50 sekund smok.
Najgorzej, że F-kę mają i my się nie możemy bić 1v1, bo nie mamy szans.
Mhm.
Nas będzie wypunktuje nas.
Nie no, te minionki to biją czasami mocniej niż ten Gragas, nie?
Tak?
30 sekund cofka jeszcze, żeby dobić sobie APK i idę na górną dżunglę.
Gragas chyba cofa. A nie, nie cofnął jeszcze. To ja też nie cofam jeszcze.
Dobra, ja się cofam, mam cały hextech i możemy, słuchajcie, raszujemy smoka. Weź się cofnij, Chotek.
No już cofam.
Idziemy tam.
Ja też cofam. Ja idę po paczkę.
Chociaż nie, F-kę mają, słuchajcie, to F-kę to możemy...
Ty! O, już są, dobra.
Trzeba by ją zbejtować w takim razie.
Już właśnie zwardowali.
No weź bufa, wulkan. Wulkan, bufa weź.
Wiem, biegnę, biegnę.
Patrzcie na paczce, co się dzieje z jego dupskiem. Patrzcie.
Ej, oni robią, raszują to. Chodź tu, wulkan. I wbijaj, wbijaj, wbijaj.
Jestem.
Ale klatki są. A Alistar mnie wypchał. Wyrąbali mnie kompletnie z teamfightu.
Mam ją.
Plus.
Brawo.
Brawo.
Uuu!
Nice.
A flasha nie miałeś, wulkan?
Miałem flesza. Alistar mnie wypchał.
Aha. Czekaj, wiem, ale ty możesz go grać flashem. Wiesz, o co chodzi?
To znaczy ja w pułapki Jinx wcześniej wpadłem, bo postawiłem je idealnie na przejściu.
Ach, ty to lubisz miny.
Kurwa.
Chłopcze, wszystko wpadł, miny. Nie wiem.
A ten co tam
Dobra,
Jest.
przeżywa?
Alistar bez flasha. Alistar, Aurelion, Ewelina to bot.
Top.
Dobra, never mind.
Trzymajmy się tego, że top to jest góra, a bot to jest dół.
Dobrze.
No body top po prostu.
Trzymajmy się tego.
No nie mamy Oceana, ale głowa do góry, bo mamy kille.
Ocean to nie wszystko.
Znaczy to jest fajne, nie? Że Ocean jest teraz mocny, ale jednak wiesz, nie, to nie jest tak jak wcześniej, że Infernal i już było takie GG, nie, już nie.
Dzięki! Dzięki!
Dobra, słuchajcie, Braum, bot. Herald.
Idę CHOTEK do ciebie.
He? Stelował. Dobranoc. O kurwa.
Idę na bota.
Eee, żyję!
Idę, idę.
Ale ja ginę.
O kurwa. Jest twoja.
Dawaj, pięknie.
Aaaa! Jeszcze ją udało się.
Ktoś podskakuje.
Jeszcze udało się ją zestunować, nie?
Dawaj Braum, bijemy, bijemy. Chodźcie, raszujemy. Braum, chodź. Na Herolda. Weź tą soczewkę.
Ja biegnę.
Soczewkę. Soczewkę. Morda. Tutaj masz, no. I bierzemy Herolda.
Gragas jest bez ulta.
To... Nie, dobra, nie, dobra, dobra, zostawiamy, spoko. Mamy Herolda, więc luz. Idziemy teraz na topa z odsieczą. Wszyscy top. Chodźcie topa.
Jinx chodzi.
Chodźcie topa. Ja sobie wyjdźcie, ja sobie oczywiście spuszuję, bo tu mam stworki.
Ja mam ulta. Kraba robię.
No i ja idę.
Alistar jeszcze obok mnie.
Dawajcie. Idę, idę.
On jest bez ulta już.
Nie no, na Gragasa będę miał ciężko, niestety.
No zaraz się wyjebie.
Już.
Jinx? Ej, masz ulta? Amumu? Dawaj, Amumu.
Ja mam.
Chociaż nie, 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 cofka to nie, to jest zbyt ryski, dobra?
No, no.
O, już idą.
Cofamy. Weź sobie bufcia.
Ja idę swoją dżunglę zrobić.
Gragas gdzieś schodzi albo poszedł warda postawić.
Tak, tak, tak. Zszedł pewnie. A nie, został, dobra.
Poszedł warda postawić.
Tam to na rękę, on z tobą tam siedzi, tak się, wiesz, tam z końcówami się stykacie, nie?
<laughs>
Misiek! Kurwa! Piotr!
Idę. Idę na topa, słuchajcie. Wytrzymajcie, cofka, cofka.
Topie.
Cofka Matson, cofka. Amumu idzie.
Spokojnie.
Idziemy.
Zobacz, zobacz jak kajtuje.
Bitka.
Krok do tyłu, krok do tyłu, zobacz!
Bitka, bitka.
No praskę.
Bitka, Amumu, Amumu.
Gragas nie chce mi się tak cofnąć.
Mumia.
Wbijam. Flash, Jinx po flashu.
Dobra. A ty masz flesza?
Ja mam, tylko że nie miałem jak przez to
Dlaczego? Dobra, chodź, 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 chodź.
Nie, my jesteśmy low. Braum już cofa w ogóle. Braum już w bazie.
Aha, dobra.
Nie, bo jesteśmy czterech na tych.
Dobra.
Ja bym jeszcze szybko wycofał przed smokiem, bo mam 1500.
Ja mam paczki, ja mam paczki.
To szybko.
I trzeba tego smoka robić, right now.
Nie no, czemu ja się jeszcze palę?
Pomyłka.
Ty, top, top, top. Idziemy? Zabijamy? Kejsze?
Alistar się cofa.
Możemy. Go.
Nie no, czemu ta gra, czemu mnie nie biła ta go nie biła ta wieża?
Były paczuszki skrzętnie wykorzystane.
Pięknie.
O!
No i nice.
Potwór!
No Heralda na topa.
Ej, dawaj, stój, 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 Jasner.
Czekam na topa, na górę.
Zabijamy, zabijamy, ja mam ulta. Możemy kogoś tu złapać.
Ale kogo?
No
Ale
Ale kogo?
ktoś tu
bierzemy to.
Wszyscy nie żyją.
przyjdzie. Ale ktoś tu przyjdzie zaraz. Chodzi o to, że...
Ja wiem, o co ci chodzi, tylko mi się zabrzmiało.
<laughs> Oj.
CHOTEK tam cień widział.
Sorry.
Dobra, cofka.
To, nie wiem, Herold idzie, doprowadzamy go czy nie?
Nie, dobrze, dobrze, nic się nie stało. Cofka. Ja się... Nie, nie, nie mamy ultów, nie mamy nic. Przyjdą i nas pozabijają.
No ja mam... A, dobra. Możemy co.
Już full HP-ków nie mamy.
Nie ma co ryzykować.
Idę na kraba na dół.
A mnie Korki może weźmie Reda.
Dobra, wszyscy są na górze.
Mhm. Korki red.
Schodzę na kraba.
Gragas wchodzi. Gragas free frag jest. Kata.
Idę.
Jestem tu.
Mamy plecy. Idę, idę.
A nas wrąbał. Pięknie.
Dobra, będzie tu coś.
Baron! Baron? Ja bym Barona
Ruszujemy.
Ej, Jinx, Jinx, Jinx tu jest.
robił. Baron! Baron!
Ej, wchodź, wulkan, wchodź, nie, wchodź w tą, w
Baron!
Ja nie mam ulta, ja nie mam ulta.
tych pajacy. Aha, tu jest Jinx jak coś.
Czekaj, czekaj. Będę ją miał, będę ją miał. Niech podejdzie. Mam ją. Ej, Kata!
Biegnę.
Ale, no ale jak ja mam tam, to nie takie łatwe tam podejść,
No, no.
Nie mogłeś
tak wiesz.
Zapoczkowałem.
doskoczyć.
No, no nie.
Kurde. <laughs> Dobra, git.
Ja ginę w wieżę.
Tak pięknie.
Ale FK żyje.
Bardzo ładnie, CHOTEK, CHOTEK, to co zrobiłeś, to było stare sztos. To było zajebiste. Ja bym nie bił tego.
Ale nie, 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 nie.
Nie.
Nie macie smajta.
Pamiętajcie, że FK. FK żyje.
Dawajcie grubego, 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 chodźcie grubego, chodźcie.
Oj, oj. Jaki rasz na niego.
Oj.
No, blisko było. Minuta 15 do smoka.
Tak, no spokojnie.
Ale gnida.
No fu. Ty, jak chyba zabiję za to.
45 sekund mam do ulta.
Ja się muszę coś cofnąć.
Ja też. Nie no, jest Dragon zaraz, nie?
Patrzcie na Korkiego. Patrzcie na Korkiego. Patrzcie, patrzcie. No patrzcie, co się dzieje. Widzisz?
Nie, nie rób nic jeszcze. Nie troluj.
No jak tą dupą trzęsie <laughs> jest.
No właśnie, o to chodzi.
Naprawdę, CHOTEK, piękny meczyk dla ciebie. Pięknie grasz.
Staram się.
Alistar bez ulti.
Wchodzimy? Ja mam, Amumu, zostaw tego.
Ja mam 5 sekund.
Zostaw tego grąpa, gościu, ty zboczuchu.
Mam 5 sekund do ulta jeszcze, spokojnie.
Wiem, wiem, ale przestań gwałcić tego grąpa, Amumu. Zrób sobie duszki czy coś. To ty z tym grąpem cały czas tylko latasz.
Ej, red, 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 free frag. Patrzcie to, patrzcie to.
No, dawajcie.
Nie, zniknęła.
A,
Nie zdążyłem.
prawie. Jesteśmy silni jak coś.
No.
Dobra, weźmy, słuchajcie, zbejtujmy Drake'a. Jak oni przyjdą głębiej i wulkan wchodzi w nich.
Mhm. I oni tam się nawalają.
No to wchodzisz.
Oj, nie mam ulta.
FK.
Dobra, Ewo topa.
O kurde.
Ta żona już zniknęła? Te, troll.
No.
Ona użyła ulta, czy nie?
Nie wiem. Ej, nie macie tego, nie? Ej, no lipa będzie, jak tu FK nam zabierze.
Ja szukam.
Jest FK, FK! Nie, nie bij smoka, nie bij smoka. Kurwa.
FK mnie zabiła. Ale mamy smoka.
Mamy, mordo.
A, mamy? Ja myślałem, że tego, że...
Tak.
Mówiłem.
Myślałem, że ona wzięła.
Ej, ale mi się pojebało w ogóle, ty, że jak ona...
Ej, ale ja też myślałem, że ona wzięła, a ona Amumu zabiła. A i w tym momencie smok padł.
Tak, właśnie o to mi chodzi.
I w tym momencie smok padł.
Chłopie, to się nazywa Perfect Smite.
Nie, to się
Ej, dobra.
A.
nazywa wow.
To się nazywa wow, o.
Zryło mi to banie.
To się nazywa Ługi Bugi.
Zryło mi to banie.
Dobra, jestem w szoku, nie?
Tak, ale nie oglądam. Chcę cały obejrzeć.
Ja bym ich zabił.
Nie, to był status.
Jak ktoś przyjdzie. Ej, chodźcie tego. Weźmy krabiczka.
10 sekund mam do ulta.
Idę po Infinity.
Ej, Aurelion, Aurelion.
Ej, dobra, ja się cofam po teleport, żebym mógł tak na chillku se puszować.
Też nie, musimy w ogóle coś kupować więcej. Chodź, spuszujemy go może.
O, FK nam idzie.
Nie.
Ja już idę na niego.
Najważniejszego Drake'a w sumie mamy dla nas, tak? Inferno, no.
No. Zniknął. Gruby idzie.
FK, FK, FK?
Uważajcie na tego, na Gragasa, macie plecy.
Warda może mieć.
Dobra, Gragas do mnie cofa. Gragas do mnie cofa. Więc chill. Widziałem, jak cofał.
Dobra, nie, cofka, nie ma co sobie ryzykować.
Tak.
Ja idę po buffy, etc.
Gragas u mnie jest.
Teraz sobie wezmę tutaj maskę, złożę. Żeby... <clears throat> Wiecie.
Gruby zwardował barona. Alistar schodzi do ciebie jeszcze Kamilka.
Idę.
Nie, ja się cofam. Mam w dupie go.
Ej, Wulkan, chodź do nas.
Dobra.
Nie, zostaw farmę. Chodź, chodź, chodź.
Biegnę.
Tutaj może być walka.
Ja idę sobie na topa. Walki raczej nie będzie, bo jest ta. Jinx jest na topie. Widziałem, jak przyleciało. Tak mignęło.
A jakbyś wykasowali.
No to Aurelion jest takim łatwym celem, moim zdaniem. No nic, czekamy, no spokojnie. Nie ma co też tam się śpieszyć, nie?
Mm.
Bezwarduję tutaj coś. O, jestem tutaj. Ty gdyby tak wbił? Nie.
Nie.
Dobra.
To daleko jest też, żebym sflashował po nim.
Weź teraz Kamilka bota spuszuj. Może. Bo oni się cofają. Ej, ty, oni się cofają w ogóle. Może baron. To zróbmy barona po prostu.
No.
Przecież nie, FK, FK. Nie, nie, nie ma co ryzykować, chłopaki, nie, nie.
Czy jakbyśmy to metkę wyłapali.
Nawet takie... Tak. Nie, nie ma co, słuchajcie, robić, wiesz.
O kurde, wbija.
O, o!
Teraz.
Wbijasz?
Mów.
I dżungla ich nie żyje.
Mam tą? Mam Jinx? Ale oro.
Ja zginąłem.
O,
Pięknie.
Ale złapałem ją, nie?
Barona idźcie.
Jeszcze.
cofka, cofkaj baron, cofkaj baron. Też moglibyście
40 sekund
Otwieramy ich.
ich otworzyć.
żyje. Albo
Dobrze,
Albo otwórzcie.
możecie otworzyć ich możecie.
kończymy to. Kończymy.
Otwórzcie, ja mam.
No mogliśmy to skończyć ogólnie, nie?
Kończymy to. No.
To ogólnie kończymy to.
Nie, w sumie.
Tak, nie wiem.
Elo.
Ja nie wiem, czy byśmy skończyli.
Kończymy, ja szybko
No jak to nie?
No
napierdalam.
Come on, guys.
No dawajcie.
40 sekund w sumie.
Jak skończycie, to jest zajebiście.
Nie, jednego minionka mamy do dyspozycji.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Bez kitu, wy skończycie po prostu S. <laughs> GG.
O nie!
No, 4 zginął. 5
Idę tam, idę.
Kończcie.
sekund FK.
Już macie to. Uspokójcie się.
Dawać. Pięknie.
Yes.